Miło was poznać. Przez najbliższy miesiąc będziecie wieść wspólne życie. Mamy nadzieję, że odnajdziecie tu drugą połówkę. Za przyjaźń. To wasza kawiarnia na kółkach. Mamy nadzieję, że zacieśnicie więzi. Cześć, jak się macie? Podoba ci się ktoś? Jest jedna osoba. Moje serce biło jak szalone. Chcę pójść z tobą na randkę. To jest wow. Wygrywa ten, kto działa. Jeśli chcesz pracować z Kazu, to zgłoś się. Wszyscy. Niewiarygodne. Czym dla dwóch facetów jest randka? Załóż proszę. Dlaczego się taki urodziłem? Byłeś w poważnym związku? Mogę się w tobie zakochać? To zapisane w gwiazdach. Może być inaczej. Będę o ciebie dbał. Resztę czasu spędź bez żalu. Przecież najistotniejsza jest szczerość. Chciałem powiedzieć rodzicom, że podobają mi się faceci. Dasz radę. Cieszę się, że was poznałem. Dlaczego płaczę? Nigdy tego nie zapomnę.
キスすれば本当に好き かわか るんだと思う。
Dowiem się, co czuję, kiedy cię pocałuję. To pocałunek, którego nie zapomni świat.